Cześć, witajcie z KILLER NUMBER ONE i to jest moja kolejna postać na 25 rangu. Jest 234. Nagrywam to dla was, ponieważ mam jest tylko wklejone zdjęcie, ponieważ nie mogę grać totalnie. Wbiłem na farcie, po prostu nie mogę grać, nagrywać, nic. Więc teraz tylko ten odcinek może wlecieć. To jest moja kolejna postać. Nie wiem, która miniaturka, na pewno wam pokażę. Zawsze się poddał, to już jest pewne. A to ja wam za dużo nie będę pokazywał, więc jeszcze jeden screen dostaniecie, że jak byłem w Brawl Talku. I dziękuję za oglądanie. Replay nie będzie, jak już mówiłem wam, nie mogę nagrywania i nic normalnie, więc dziękuję za oglądanie, miłego popołudnia, bądź wieczoru. Nasz wbił właśnie to jako dziewiątą postać, dlatego też się odłączyłem, też wbiłem. Więc dziękuję wam za oglądanie. Wbijałem to na Gemgrabie, wbiłem do 748, ale później spadłem na 707 i wbiłem wszystko na solo. Pa, pa!